Tuż przed świętami w szpitalu specjalistycznym w Kościerzynie odbyło się wyjątkowe przedsięwzięcie. Pacjentki będące w trakcie chemioterapii miały szansę uczestniczyć w specjalnych warsztatach makijażu, które poprowadziły profesjonalne wizażystki.
Jest bardzo miło, można się nauczyć robić czegoś, coś takiego od profesjonalistek, które nam pokażą, jak to ma być wykonane. Jednak jak nam te brwi wypadną w czasie chemii i te rzęsy, a tu mamy profesjonalne pokazanie, jak mamy sobie to zrobić, pokazać się, jak wychodzimy do ludzi, żeby wyglądać tak, żeby no też wszyscy nie widzieli, że jesteśmy chore i na nas nie patrzyli współczująco, nie? W ten sposób.
No, było warto. To tak. Lepiej się czuję.
No bardzo, bardzo dobrze. To, jak to się mówi, miła, miłe panie. <laughs> Także rewelacja. Polecam, żeby więcej się takich spotkań odbywało. Naprawdę, bo myślę, że dla tych pań to dużo znaczy.
Można głowę przykryć i nie ma widać, a brwi jednak trzeba jakoś tam wymalować, żeby było, nie?